Znam naprawdę wiele osób, które są święcie przekonane, że o związek trzeba dbać tylko od wielkiego dzwona. Czyli takie osoby mówią, no jak pojedziemy już ten raz w roku na wakacje, to wtedy wszystko ponadrabiamy. Albo zrobiłem coś złego, zrobiłam coś złego dla mojego partnera, czy zaniedbałem drugą osobę, bo dużo pracowałem, ale teraz kupię tej osobie jakiś prezent i na pewno pogodzimy się, na pewno wszystko będzie dobrze, a więc prezent, podarek rozwiąże tutaj nasze problemy i sprawi, że znowu będziemy się ze sobą dogadywać. Inne osoby mówią, no jedna randka na kilka miesięcy na pewno wystarczy, żeby utrzymać tą relację, żeby ze sobą pogadać, żeby jakoś o ten związek zadbać. A więc takie osoby żyją w nastawieniu, że o związek dbamy tylko i wyłącznie od wielkiego dzwona i że nie trzeba dbać o związek tak codziennie, każdego dnia, tymi małymi gestami. I to jest właśnie kluczowy błąd wielu relacji, które szczerze można określić jako nie za dobre relacje. Bo w takich relacjach ludzie zapominają o tym, co jest naprawdę ważne, co tak naprawdę przyciąga ludzi do siebie i co sprawia, że my jesteśmy szczęśliwi, żyjąc we dwoje, pomagając sobie. Bo właśnie chodzi o naszą codzienność, chodzi o małe, drobne gesty, które albo mogą nam to codzienne życie umilić, albo brak takich małych gestów, zaniedbywanie tych małych gestów, tych drobnych spraw sprawia, że my widzimy, że ta druga osoba o nas nie myśli, że my nie myślimy o tej drugiej osobie, że po prostu ta codzienność nie ma nic wspólnego z tym, że my żyjemy we dwoje, że my żyjemy w parze. Ja często mówię o takich związkach, że takie związki przypominają bardziej takie życie współlokatorów, że ludzie mijają się gdzieś w drzwiach, nie rozmawiają o ważnych sprawach, czasami rozmawiają o tym, żeby kupić mleko, bo brakuje go w lodówce, natomiast takie osoby bardziej się mijają i bardziej żyją obok siebie niż ze sobą. I w takich związkach właśnie brakuje takich drobnych, małych gestów, które sprawiają, że takie codzienne, zwykłe nasze życie staje się przyjemne i że możemy takim zwykłym życiem się cieszyć. Bo to jest kluczowe, że dbanie od wielkiego dzwona o związek sprawia, że nam się wydaje, że tylko takie duże momenty w związku mogą być naprawdę szczęśliwe. Natomiast dobre relacje to relacje, w których jest pełno takich małych, drobnych gestów, które sprawiają po prostu tej drugiej osobie uśmiech na twarzy. I dzięki tym małym uśmiechom, dzięki tym małym gestom po prostu nasze codzienne życie jest przyjemniejsze. Bo dbanie o związek od wielkiego dzwona to jest takie godzenie się na to, żeby było tylko kilka jakichś ważnych, wyjątkowych chwil. Natomiast te wyjątkowe, choćby nie wiadomo jakie to były chwile, nigdy nie przykryją tego, że codziennie brakuje nam tej bliskości, życzliwości, takiego zwykłego porozmawiania ze sobą, potrzymania się za ręce, takiego spojrzenia na tą drugą osobę z taką dobrocią i życzliwością dla tej osoby. I właśnie o tym chcę Wam dzisiaj powiedzieć, o drobnych gestach, które zmieniają tak naprawdę wszystko.
I to właśnie po drobnych gestach bardzo łatwo poznać, czy dana para jest ze sobą szczęśliwa, czy takich drobnych gestów brakuje w tym związku i ci ludzie raczej ze sobą szczęśliwi nie są. I pewnie zastanawiasz się, skąd wziął się pomysł na tytuł tego dzisiejszego materiału, czyli czy chcesz herbatę? I ten pomysł nie wziął się z przypadku. On wyniknął z pewnej rozmowy z moją klientką, która zainspirowała mnie do tego, żebym nagrał dla Was ten odcinek, ponieważ sprawa dotyczy wielu osób i dopiero sobie pomyślałem, że warto by było na ten temat powiedzieć właśnie w kontekście takiej zwykłej herbaty, czyli takiego zwykłego, małego, codziennego gestu. Ponieważ w rozmowie z tą klientką usłyszałem pewne słowa, które wiele osób może odnieść do swojej pary. I ta klientka, opisując swoją zwykłą sytuację z partnerem, oni niestety bardzo mocno oddalili się od siebie, nie wiadomo, czy są jeszcze w stanie zawalczyć o ten związek, bo tak mocno ich sposób na życie się rozminął, tak mocno rozminęło się to, w jaki sposób widzą przyszłość tego związku, więc nie wiadomo, czy jeszcze ten związek da się uratować. I ta klientka opisała taką zwykłą sytuację, kiedy jest razem w mieszkaniu ze swoim partnerem i opowiada tutaj coś takiego, że ten partner zaczyna robić sobie herbatę i on sam z siebie zupełnie jej nie zapytał, czy również zrobić jej herbatę, bo on sam dla siebie robi tą herbatę, a ona stoi tuż obok i mówi, jestem tuż obok, ale on zupełnie nie pomyślał o tym, że mi również może chcieć się pić. Zupełnie nie pomyślał o tym, żeby porozmawiać ze mną, żeby mnie zapytać, czy również bym chciała herbatę. Wydaje mi się, że jestem dla niego przezroczysta, że jestem dla niego jak powietrze. I ta klientka dodaje, od dawna mój partner nie wyszedł z żadną inicjatywą, nic nie zrobił sam z siebie, nic sam z siebie nie zaproponował. I jeszcze dodaje, o wszystko sama muszę prosić, przypominać się po kilka razy, aby coś zostało zrobione, aby coś tutaj w tym związku wykonał. I dodaje na końcu, czuję się ignorowana w tym związku, niedostrzeżona, zupełnie niepotrzebna. Zobaczcie, wyszło to od rozmowy o taką zwykłą herbatę. I ta herbata jest tutaj taką metaforą. Dla każdego z nas ta herbata będzie znaczyła zupełnie coś innego. Natomiast znaczy to w takim szerszym kontekście naszych związków, ta herbata, że są pewne drobne gesty, które sprawiają, że po prostu życie we dwoje jest łatwiejsze. I chodzi o to, że ten przykład jest uniwersalny, ponieważ wiele osób spotkałem na swojej drodze, I w życiu tych osób brakuje takich drobnych gestów. I te drobne gesty związane są z tym, żeby po prostu zauważyć tą drugą osobę, żeby zauważyć, że ona też ma takie potrzeby, jak my mamy, żeby wyjść trochę ze swojej własnej egoistycznej perspektywy, żeby spojrzeć na coś więcej niż czubek własnego nosa i zapytać tą drugą osobę, czy ona chce herbatę, czy może chce zimną wodę z lodem, bo teraz jest bardzo gorąco. Jeżeli coś robię dla siebie, to może też powinienem zrobić to dla tej drugiej osoby. A nie udawać, że skupiam się tylko i wyłącznie na sobie, że tej drugiej osoby nie ma, że nic poza mną mnie nie interesuje. Bo takie życie egoistyczne w dłuższej perspektywie w związku jest wykańczające, ponieważ widzimy wyraźnie, że ta druga osoba nie dostrzega naszych potrzeb. Czujemy się właśnie tak jak ta moja klientka, jak powietrze, że jesteśmy przezroczyści, że ten partner zupełnie czy partnerka nie dostrzega naszych potrzeb. I ten przykład, który Wam tutaj podaję, jest naprawdę uniwersalny, ponieważ w wielu różnych kontekstach, w kiepskich związkach właśnie spotkałem się z taką sytuacją, że brakuje tych małych, drobnych, codziennych gestów, tego zauważenia drugiej osoby. I chodzi mi tutaj o to, że jeżeli mówimy o ratowaniu związku, to bardzo często mamy takie fantazyjne myśli, przypominają się nam różne sceny z komedii romantycznych, że te ratowanie związku to musi być też coś takiego od wielkiego dzwona, jakieś wielkie wydarzenie. Kwiaty, randki, przeprosiny, obietnice, że już teraz wszystko będzie inaczej, że teraz ja się zmienię i twoje życie będzie usłane różami. I wyobrażamy sobie takie wielkie sceny, ale to są właśnie sceny filmowe. W normalnym, realnym życiu wygląda to zupełnie inaczej. Jeżeli chcemy uratować naszą relację, to wszystko zaczyna się od drobnych gestów i od dostrzeżenia potrzeb tej drugiej osoby. Od życzliwości, dobroci w takim codziennym życiu. Nie od wielkiego dzwona, nie w święta, nie w niedzielę, jak mamy dużo czasu, nie w momencie, kiedy otaczają nas znajomi i robimy coś na pokaz, że teraz jesteśmy niesamowicie dobrym mężem albo wspaniałą partnerką i teraz dbamy o naszego partnera. Tylko robimy to wtedy, kiedy nikt na to nie patrzy, nikt nas nie ocenia. My sami z dobroci naszego serca chcemy zadbać o to, żeby tej drugiej osobie było dobrze, czyli zadbać o jej podstawowe potrzeby. I w związku, w którym ta druga osoba nie zapyta cię nigdy, czy chcesz tą herbatę, kiedy ona sama sobie tą herbatę robi, czegoś brakuje. I brakuje właśnie tych drobnych, małych gestów, z których usłana jest nasza codzienność. Bo moim zdaniem bez takich drobnych gestów i bez wyciągnięcia ręki do drugiej osoby niczego naprawdę nie da się naprawić w związku. Nie będzie szansy na te kwiaty, przeprosiny i tak dalej, na te wielkie gesty, Do momentu, kiedy nie zrozumiemy, że nasza codzienność, te małe rzeczy, które się dzieją każdego dnia, są kluczowe i odpowiadają za to, czy nasza relacja będzie dobra, czy jednak nie będzie dobra i ktoś będzie w tej relacji czuł się nieszczęśliwy. A więc można podsumować, że w dobrych związkach ludzie bardzo dużą uwagę zwracają na takie drobne gesty i codzienność. Coś, co można zrobić dla tej drugiej osoby. Czyli mówiąc ze swojego doświadczenia, jeżeli ja robię herbatę, jest obok mnie moja żona, no to zapytam ją, czy chce tą herbatę. Tak samo jest, jak moja żona robi herbatę, to mnie zapyta, czy ja ją chcę. A więc dostrzegamy też tą drugą osobę, a nie tylko przyjmujemy swoją własną perspektywę. I w takich zdrowych, szczęśliwych relacjach przyjmowanie perspektywy drugiej osoby i pytanie jej o to, czy czegoś chce, czy czegoś potrzebuje, jest całkowicie normalne. To wydaje się tak normalne i tak naturalne jak oddychanie i taka życzliwość dla drugiej osoby, dobroć, po prostu bycie dla tej drugiej osoby kimś, kto jej pomaga, to jest coś bardzo naturalnego. Natomiast w kiepskich relacjach, kiedy mówię właśnie o takich przykładach, że można coś zrobić dla tej drugiej osoby, podać jej wodę czy tą herbatę, w takich kiepskich relacjach ludzie od razu reagują oburzeniem i mówią, no przecież jakby ta moja partnerka chciała, to by sama sobie tą herbatę zrobiła. Albo jakby chciała, to by mi powiedziała, to by mi jej zrobił. I właśnie tu jest ten podstawowy błąd. Tu jest cała różnica między dobrym a złym związkiem. W dobrym związku mamy inicjatywę. Chodzi właśnie o wychodzenie z tą inicjatywą. Chodzi o to, żeby pokazać drugiej osobie, że o niej myślę, że o niej pamiętam i że ona jest dla mnie ważna, że nie myślę tylko o czubku własnego nosa, ale myślę też o tej drugiej osobie. Bo w momencie, kiedy ja wychodzę z inicjatywą, to pokazuję, że gdzieś w mojej głowie cały czas ta druga osoba jest blisko. I takie wychodzenie z inicjatywą jest szalenie ważne w związku, bo brak tej inicjatywy sprawia, że pojawia się bierność, a bierność zabija związki. Bierność staje się w pewnym momencie naszym nawykiem i od takich małych, drobnych czynności, w których jesteśmy bierni, zaczyna się to rozlewać po całej naszej relacji i bierność staje się wygodna. Staje się takim naszym trybem domyślnym, czyli ogólnie jesteśmy bierni w związku, nie wychodzimy z żadną inicjatywą. I kiedy pojawia się taka bierność, ludzie przestają sobie myśleć, przestają myśleć o swoich potrzebach nawzajem i przestają się starać. Po prostu odpuszczają i skupieni są tylko i wyłącznie na sobie, natomiast druga osoba niech robi sobie to, co chce, a jak już chce czegoś od nas, to niech nas o to po prostu poprosi. I takie właśnie związki, w takich związkach brakuje tych drobnych gestów, które oznaczają czułość, dobroć, życzliwość, a przecież z tego właśnie stworzona jest dobra relacja. I myślę, że ta metafora z tą herbatą Będzie bliska dla każdego. Każdy z nas ma tą swoją herbatę. Natomiast właśnie o tej herbacie bardzo często słyszę, że jak ktoś już jest tak sfrustrowany tym swoim związkiem, tą postawą partnera czy partnerki, to taka osoba wręcz w rozpaczy mówi, że on lub ona nawet mi herbaty nie zrobi. I dlatego właśnie z tą herbatą, z tą metaforą herbaty mówię wam dzisiaj, opowiadam o niej, ponieważ to jest bardzo często spotykany przykład, że jak już jesteśmy tak rozczarowani tą drugą osobą, to pokazujemy coś tak prostego, prozaicznego, niby ta zwykła herbata, ale jednak właśnie w tym przekazie mamy coś takiego zakorzenionego, że to jest takie mocne dla nas, że niby to jest tak proste do zrobienia dla tej drugiej osoby, a nawet tego ten nasz partner czy partnerka nie może dla nas zrobić, nie chce dla nas zrobić i właśnie po tym poznać kondycję naszego związku, że brakuje nam takich małych, drobnych rzeczy, które ta osoba mogłaby dla nas zrobić, ale ona po prostu tego nie chce zrobić. Ona nie wychodzi z inicjatywą, bo bierność stała się jej nawykiem, bierność stała się sposobem na jej życie w tym związku i to jest wygodny wybór, ponieważ nie musi się w niczym starać. I ta bierność dla tej osoby jest po prostu atrakcyjna. Takiej osobie wystarcza bycie w tym związku, bierność w tym związku i nie skupianie się na niczym, na tej drugiej osobie, po prostu takie trwanie z dnia na dzień. A naprawdę trudno jest żyć z kimś, kto jest skupiony tylko i wyłącznie na sobie, kto ma taką postawę egoisty w związku. Trudno jest żyć z kimś, kto stał się taki bierny, kto nie ma żadnej inicjatywy, kto nie zrobi niczego sam z siebie, tylko o wszystko ty zawsze musisz prosić i to nie raz, a po 10 razy i cały czas musisz o tym przypominać, bo ta osoba i tak zapomni. I to właśnie takie pokazywanie, myślę o tobie, wychodzę z inicjatywą, to jest najskuteczniejszy sposób na to, żeby pokazać drugiej osobie, zależy mi na tobie, chcę, żeby ten związek był dla nas obu szczęśliwy, satysfakcjonujący, chcę, żeby w naszym codziennym, zwykłym życiu było więcej takich dobrych chwil, żeby chociaż mała rzecz, którą mogę dla ciebie zrobić, sprawiła, żebyś ty miał czy miała uśmiech na twarzy. I z takich małych, drobnych momentów składa się nasze życie, ale dzięki temu, że my próbujemy to życie w jakiś sposób sprawić, żeby było lepsze dla tej drugiej osoby, to ta osoba po prostu czuje się zaopiekowana, czuje się doceniona, czuje się w ogóle zauważona, bo najgorsze, co można zrobić w związku, to właśnie sprawić, że ktoś czuje się taki przezroczysty jak powietrze, że zupełnie ma poczucie, że nie obchodzi tego partnera czy partnerki. Jednak takie podejście, taka życzliwość, wychodzenie z inicjatywą, dostrzeganie czegoś więcej niż czubek własnego nosa, Nie jest naturalne dla wszystkich i musimy o tym wiedzieć, bo jeżeli ktoś właśnie nie potrafi w taki bezrefleksyjny sposób myśleć o partnerze, to prawdopodobnie ma takie schematy wyniesione z domu, czy nie zdążył się w domu tego nauczyć. Możliwe, że miała trudny bagaż doświadczeń. Nie w każdym domu było kolorowo, nie każdy miał dobre dzieciństwo i są sytuacje, w których ludzie musieli nauczyć się bycia egoistami w domu, żeby jakoś przetrwać, żeby zatroszczyć się o siebie. I dlatego takie osoby nie potrafią w taki naturalny sposób myśleć bezinteresownie o tym partnerze czy partnerce, ale nie oznacza to tego, że nie mogą się tego nauczyć, bo w domu się tego nie nauczyły, natomiast w związku mogą się tego nauczyć. I moim zdaniem nawet najtrudniejszy bagaż doświadczeń, nawet najgorsza przeszłość, jaką mamy za sobą, nie oznacza, że my nie możemy coś w naszych schematach zachowania zmienić i że nie możemy nauczyć się właśnie dostrzegać taką drugą osobę i wychodzić z tej naszej egoistycznej postawy. Jednak wymaga to pewnej świadomej pracy, wymaga to zwracania uwagi na potrzeby tej drugiej osoby. I podam Wam tutaj bardzo prosty przykład. Wyobraźcie sobie, że kończycie właśnie kolację z partnerem czy z partnerką i zaczynacie zbierać rzeczy, naczynia do zmywarki. I ten partner czy partnerka może Was zapytać, czy Wam pomóc. Tylko że jeżeli ten partner i partnerka ma taką minę, że po prostu jeżeli chcecie to otrzymać od niej tą pomoc, to ten partner czy partnerka będzie to robić z wielką łaską, z wielkim trudem i pokaże wam całym sobą ogromne niezadowolenie, że lepiej by było, jeżeli wy byście o to nie prosili. Natomiast osoba, która chce pracować nad właśnie taką inicjatywą w związku, zamiast pytać o to, czy ci pomóc, po prostu dołącza się do tego wspólnego sprzątania po kolacji, zaczyna wkładać te naczynia i nie musi tutaj nic pytać. Stara się po prostu pomóc tej drugiej osobie, stara się sprawić, żeby tej drugiej osobie było łatwiej, czyli angażuje się w różne obowiązki, które ma ta osoba, bez takiego pytania, czy ci pomóc. Bo najgorsze rzeczy, które są związane właśnie z taką chęcią pomocy, która jest trochę udawana, są w sytuacji, kiedy właśnie ten partner czy partnerka pyta cię, no pomóc ci w tym? Czy to chodzi właśnie o te naczynia, czy o każdą inną rzecz związaną z jakimiś obowiązkami domowymi, czy jakimikolwiek, to ta osoba niby cię pyta, czy ci pomóc, ale widzisz, że ma wypisane na twarzy, że nie chce tego robić, że po prostu jeżeli ty będziesz chciała tą pomoc, to oczywiście ta osoba ci pomoże, ale będzie ci pokazywać całym sobą, że jest z tego niezadowolona, że ona nie ma ochoty tego robić. I taka pomoc jest często przez nas niedoceniana i my machamy ręką i mówimy, jeżeli mam obserwować partnera z tym jego grymasem na twarzy, Tym, jak robi coś z niechęcią, to ja już wolę się sam tym zająć. Bo my naprawdę nie lubimy, jak ktoś nam pomaga z taką wielką łaską i taki trud nam pokazuje, że tutaj wkłada nam, tutaj, że tak bardzo nam pomaga. A my robimy po prostu swoje codzienne obowiązki. Jeżeli ten partner czy partnerka w żaden sposób się w to nie angażuje, no to też buduje pewien dystans między nami. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy materiał był trochę inny niż zwykle, był dla Was taki refleksyjny. I właśnie dlatego zachęcam Was do takiej głębszej dyskusji tutaj w komentarzach. Jakie drobne gesty Waszym zdaniem są ważne w Waszej relacji? Jakie te drobne, małe rzeczy, które robi Wasz partner, Wasza partnerka, są naprawdę dla Was ważne? A jakich drobnych, ważnych gestów brakuje w Waszej relacji? Zastanówcie się również, jeżeli chcecie, to napiszcie o tym w komentarzach, w jakich obszarach brakuje Wam inicjatywy tej drugiej osoby, tego partnera czy partnerki. Gdzie byście chcieli, żeby tej inicjatywy było więcej? I jeszcze jedna rzecz. Chodzi tutaj o to pomaganie z musu. Zastanówcie się, co się dzieje w sytuacji, jak reagujecie na taką sytuację, kiedy partner czy partnerka pyta Wam, czy Wam pomóc, wy mówicie, że tak, chętnie skorzystacie z tej pomocy, a ten partner czy partnerka robi taką, znaczy pomaga Wam z taką wielką łaską i ma wypisane niezadowolenie na twarzy. Czy taka pomoc jest dla Was cenna i ważna? Czy chcecie korzystać z takiej pomocy właśnie, kiedy ten partner czy partnerka całym sobą pokazuje, że tak naprawdę nie chce Wam pomagać? Czy może jest tak, że raz, drugi, trzeci zdarza się taka sytuacja, że widzicie to wielkie niezadowolenie tej drugiej osoby i w końcu odpuszczacie i mówicie, jeżeli tak ma wyglądać Twoja pomoc, to ja tej pomocy nie potrzebuję, nie chcę tego, zrobię to sam czy sama. Dajcie znać, jak Wy reagujecie na taką wymuszoną pomoc, że z jednej strony ktoś Wam się oferuje z tą pomocą, ale Wy widzicie i czujecie całym sobą, że ta druga osoba nie chce naprawdę Wam pomagać. Czy Wy przyjmujecie taką pomoc, czy raczej rezygnujecie z takiej pomocy? I na koniec wróćmy jeszcze na chwilę do tytułu tego dzisiejszego materiału. Zastanówcie się, czy w Waszej relacji każdy z Was sam parzy swoją herbatę i nie oglądacie się na potrzeby drugiej osoby? Czy może jest tak, że macie to szczęście i ta druga osoba jest otwarta na Wasze potrzeby i pyta Was z taką życzliwością o takie drobne, codzienne rzeczy, które mogą Wam umilić ten dzień. Dajcie znać, jeżeli chcecie opowiedzieć o swojej relacji, czy tą herbatę musicie zawsze parzyć sami, a jeżeli nawet chcecie, żeby druga osoba ją zaparzyła, to musicie na niej to wymusić, musicie o to poprosić, musicie się upomnieć. Czy może macie to szczęście, że ta druga osoba w waszym związku ma inicjatywę i to właśnie ta inicjatywa poprawia jakość tej waszej relacji. Bo moim zdaniem wszyscy musimy sobie uświadomić, że drobne gesty mają ogromną moc tworzenia szczęśliwych związków. Natomiast nadal widzę, że zbyt mało osób docenia takie małe, drobne gesty Docenia taką codzienność, z której składa się nasze życie we dwoje. Także doceniajcie drobne gesty, patrzcie na potrzeby tego partnera i zastanówcie się, w jakich drobnych rzeczach możecie umilić mu życie, jak możecie drobnymi gestami sprawić, żeby ten związek wasz był lepszy i bardziej satysfakcjonujący.